Witajcie w kolejnym filmie. Witam Was u lekarza. Jestem u mojego lekarza i to jest w sumie nowe miejsce. Nam mm, lekarza przenieśli, więc na parapecie zrobili hykli. Tam, gdzie widzicie parking dla kalek, to ja tam parkuję tylko obok, nie oczywiście gdzie kaleki. Tu mamy taki mały próg i tu zrobili hykli. Tu siedziałam z moim Oliwerkiem w sumie dwa dni temu, bo też był u lekarza na kontroli. Wizytę mam gdzieś za dwadzieścia minut, ale już jestem tutaj, dlatego że miałam takie przeczucie, bo ja jadę tym tunelem i miałam takie przeczucie, że o tej porze jest piątek, to już wiecie, dużo ludzi chce już na weekend do domu i takie miałam przeczucie, że może często są wypadki albo coś się dzieje, korki, także wyjadę szybciej. Dobrze, że wyjechałam szybciej, bo zjazd autostrady był zamknięty, musiałam wziąć inny zjazd, a jego dobrze nie znam, no ale dobrze wszystko poszło. Aż taki problem nie jest, jesteśmy tylko w Danii, wszystko małe, mało wszystkiego. Także tak wygląda mojego lekarza, tu jest sekretarka. Tam u góry ja byłam. Poczekalnia. A tam, jak widzicie daleko, jest taki bazarek, tam gdzie są te parasole. Się kupuje warzywka. To jest właśnie ta miejscowość, co moja kuzynka tu mieszka. Tu u lekarza teraz sobie czekam na pobranie krwi. Już sobie przygotowałam łokieć. No tak mi się podoba ten y, bazar tam mają. To jest ode mnie gdzieś tak, no z dwadzieścia kilometrów. Tak nie zawsze mi się opłaca i trzeba w y, odpowiednie dni przyjechać. Ja właśnie widzę, że to jest piątek, ale tam chyba jeszcze środa jest taki bazarek, ale ja nie jestem pewna, nie pamiętam. Witajcie! Tutaj do tego takiego sklepiku spa, nie wiem czy widzicie. E, przyjeżdżam tutaj, czasami mają taki fajny tilbud i tutaj przyjechałam akurat po orężadę. Dzisiaj jest weekend, także będziemy mieli orężadę i dzisiaj będą na obiad hot dogi, także orężada z hot dogami. Mój Oliwerek się ucieszy, bo Oskar jest u swojej dziewczyny. Dzisiaj będzie jadł obiad, także my w trzech będziemy jeść. I jadę jeszcze dalej do takiego innego sklepu, bo mają fajne przeceny. Także dużo pieniędzy można zaoszczędzić, jadąc właśnie do takich sklepów. Także zobaczcie sobie, teraz sobie jedziemy To jest taka dzielnica od miasta, od tego Olbo i tu widzimy, są różne takie domki inne i takie piętrówki i takie normalne, wyżej postawione, niżej. Jak widzicie, są tak wyżej postawione. Taki murek jest wybudowany. I tutaj ta dzielnica to właśnie ma takie pagórki, także te domy są i wyżej, i niżej. O, zobaczcie, tutaj jest taki stary samochód i one są właśnie używane, jak dzieci mają konfirmację. Także takim samochodem jest fajnie się przejechać, takim starszym. To jest takie, taka tradycja. Albo, albo właśnie jadą w, w, nie w dwukołówce, a w taczce. Albo właśnie na traktorze mają przyczepę i tam siedzą. Także to jest taka, tak ma być trochę klimatycznie i wiecie, inaczej niż normalnie. Bo jednak każdy ma samochód, to jest takim, jazda samochodem to nie jest to samo. Także musi być trochę fajnie. No i zobaczcie, tutaj są właśnie e, taka dzielnica. To jest bardzo normalne, że samochody parkują przed e, domami, dlatego że wiecie, jak się ludzie odwiedzają, gości, więc to tak wygląda. No tutaj jest tak trochę mniej tych domków. Ławeczka jest nawet przy przystanku. Nie ma przystanku, tylko ławeczka postawiona. To też tak trochę nowość, powiem wam. No i ten. No i bardzo często, tak jak widzicie, mamy tutaj takie pagórki zrobione tutaj. I tutaj trzeba zwolnić, bo yy, ci, co właśnie mieszkają przy drodze takiej dużej, głównej, to słychać to mocno, jak samochody tak szybko jeżdżą. To żeby było bezpieczniej i żeby nie było tak głośno, to właśnie samochody są. Bo tu jest klub piłkarski, Erek Football Club Hergassen. Także to był klub piłkarski. No i tutaj widzimy trochę takich jakby bloków. I tam koło tych bloków jest też ten sklep, do którego teraz jedziemy. Tam fajne mają takie warzywa. Także cenowo powiem Wam, jeżeli taki pojemnik pomidorów, gdzie jest sześć albo osiem, to zależy czy ekologiczne, czy normalne, kosztuje dwadzieścia koron, dwadzieścia pięć, no to mogę kupić tu za dziesięć na przykład. Także taka połowa ceny można powiedzieć i tak wiecie, ogórek może też połowę ceny kosztować. Oj, zobaczcie, lilie, czyli żonkile tam. No, przejeżdża autobus. Pod mostem będzie jechał. Wow.
To jak widzicie, to jest ten sklepik. Będziemy tu zaraz z boku parkowali i będziemy, jak to się mówi po duńsku, handlowali. Zobaczcie, no tutaj są na przykład truskawki i cena jest dwanaście koron, a normalnie są droższe. I tu mamy, widzicie, kwiaty i to wszystko jest to takie pomarańczowe ceny, no to w sumie są ich, ale też y, przecenione są.
Już wracamy z powrotem z tego sklepu. Dzisiaj jakoś nie było wyboru, dlatego nie zrobiliśmy żadnych fajnych zakupów, nie było fajnych łupów, a że byliśmy zawieźć Oska na próby saksofonu, dlatego byliśmy blisko tych sklepów i nam się po prostu opłacało wstąpić. No ale niestety tym razem nie było żadnych wielkich łupów. Teraz będziemy wracali do domu, bo jest u nas sobota i zrobimy jakieś fajne jedzonko. No i tu widzimy trochę jeszcze tego, tej miejscowości, którą jechaliśmy z początku. Witajcie kolejnego dnia. Jak widzicie, nasza miejscowość jest wystrojona flagami na cześć konfirmacji. Dzisiaj jest właśnie dzień konfirmacji, niedziela. I tak każda miejscowość w Danii jest ozdobiona właśnie flagami. Fajnie to wygląda.
Mój Oskar robi ostatnio porządki w szafie i dużo ciuchów swoich sprzedaje. Miał teraz trzy paczki do wysłania. Jesteśmy w sklepie SuperBrugsen, zaraz Wam pokażę z zewnątrz, bo ja czekam w samochodzie na niego, nie chciałam z nim iść. To jesteśmy w takiej miejscowości niedaleko mnie. Tutaj właśnie robię zakupy w Remie tysiąc i tu jest obok SuperBrugsen. No i wam tak szybko pokażę domy. Więc tak, to jest ten sklep SuperBrugsen i on tu właśnie, tu, tu właśnie w nim też handluje. Mój samochód cały czas tak mówi, dlatego że ja jestem trochę taka pierwsza na wylocie i mi tu cały czas pipa. No tutaj, gdzie ten samochód tam pojechał, ja wam palcem pokażę, tam dalej jest Rema, tam gdzie ja właśnie zakupy często robię. Tutaj też robię, ale nie tak często. Tutaj raczej mięso kupuję, takie sprawy. A zawsze nakupuję mięsa i wrzucam do zamrażalnika, także... No, także tak to tu wygląda. Tam widzę, że mają kwiatki. O, te tutaj. I one mi się podobają, takie bulwy, takie duże. Te żółte mi pasują i pomarańczowe koło mojego domu. No. Także no, zobaczymy, kiedy Oskar przyjdzie.
Ale się narobiło tego, jak to się mówi, <laughs> ruchu jak w Paryżu na wsi. Godzina jest taka, jest pora obiadowa, czyli jest szesnasta czterdzieści pięć. To tak ludzie przyjeżdżają z pracy i właśnie handlują szybko, żeby zrobić coś na obiad. O, Oskar właśnie wychodzi, widzę. Gdzież on tutaj idzie już. Słyszycie? Jak zwykle teraz nie słychać, no ale ptaszki mocno ćwierkają. U nas jest dzisiaj czwartego maja, jest strasznie zimno, jest tak zimno, że na przykład jak miałam taką kurtkę wiosenną ubraną, która nie ma tak zablokowanego yy, tego gardła, to powiem Wam szyi <laughs> gardła, to powiem Wam szczerze, że jest zimno. Tak żebym ubrała chustę nawet. Dzisiaj mamy taką tradycję zapalenia y, świeczki przy oknie. O, słyszycie teraz? Ptaszki jak do siebie mówią. Jest osiemdziesięciolecie wyzwolenia Danii i na tą część właśnie zapalamy świeczkę. Także swoje już zrobiłam, zapaliłam. Te ptaki gdzieś tutaj hałasują. Ale nie widzę ich. A jest, tutaj jest, zobaczcie. To ty się tak drzesz, chłopku? Cały czarny, pomarańczowy dziób. A może on spadł? Patrzcie, teraz nic nie mówi. Zobaczcie, w jakim sklepie ja jestem. Nigdy nie lubię w takich być, ale przyjechałam po truciznę do mojego ogrodu, żeby ubić bluszcz, bo mi wchodzi w żywopłot i zabija żywopłot. I to jest takie coś, co jest dozwolone w Danii, ale ja chcę taką mniejszą butelkę, bo ja takiej dużej nie potrzebuję. Jeden litr. A może to nie jest dużo, jeden litr. O, reklamują coś. Takie nożyki.
Nie wiem, czy to jest dobre. No, idziemy dalej. Jestem z moim mężem, ale on zginął gdzieś. I mnie w bucie coś swędzi. U, tam jest na dworzu. Lecimy. Znalazłam. Chłopinę znalazłam. Ej, buchnęłam w to. Karsten? Was skal vi have? He? O, takie też by mi się przydało, tak, takie coś. Ale ja moja teściowa takie ma i jak ja u niej grabiłam, to się złamało. Jeden już ząb się złamał, także wiecie, takie byle co to też nie, niedobrze kupywać. Krzesło. Hvad er det, vi skal have, skat? Hvad? Takie coś? A, to. Zdar ten, izolację. O, dobra, na komary. O, ciekawe, jak to działa. Taka to jest ściera tylko. To może nie jest za genialny pomysł. Nie wiem. Nie wiem, czy on wie, czego szuka. Mówi, że wie. Takie coś. My chyba musimy mieć inne, nie takie. Wiecie co? Mi umarły takie krzaki, które mm, zasłaniały mi sąsiadów.
I teraz chciałabym kupić takie chyba mini doniczki, takie plecione, takie wiecie, takie połowa, żeby doczepić do, czy do tego płaskiego płota, czyli nie może być taka okrągła, bo to będą takie ala wiszące. O, granit ja bym kupiła to też do ogrodu, żeby zrobić w końcu. Hmm. Yeah. Może nie teraz, bo jak ja
Mam jeden projekt, to zaraz mi się drugi w głowie łoni. Ym, i chciałabym zasadzić takie, mam kwiatki. One się rozrastają jak zielsko i one tak fajnie zwisają, jak one będą rosły. Takie żółte. Będę musiała to kupić. To jest to samo wszystko. O Jezus, jak ja nie lubię wydawać pieniędzy na takie rzeczy. No ale muszę kupić, bo ym, muszę ubić ten, ten bluszcz. I jeszcze bym chciała ubić. Yy, a patrzę, takie domki można kupić na te, na pszczoły. Yy, ubić te bambus. U mnie rośnie zbyt dużo bambusa.
Uh, det er jo farligt at give mig sådan noget. Det. Jeg troede, du var blevet advaret.
A tutaj co my mamy? Prysznic musimy też kupić do Oliwerka łazienki. Ale my nie chcemy z tej chyba marki. Albo z tej. Adora to też jest ok, ale z takim termostatem. Bo my wszędzie mamy takie, od razu jest ustawione i tylko sobie włączam i temperatura już jest uregulowana, także od razu leci ta temperatura, którą chcę, żeby leciała, że nie trzeba sobie regulować. Ech, takie mamy w naszych, zawsze mieliśmy w naszych łazienkach i Oliwerek ma taki, bo my chcieliśmy nasz dom wyremontować i sprzedać, także my kupiliśmy taki masaż cały, żeby to tak, wiecie, lepiej. Kupiliśmy ten masaż tanio i nie chcieliśmy inwestować w taki zwykły prysznic, ale Oliwerek jest niezadowolony z tego masażu, więc on też za bardzo nie działa już, więc chcemy wymienić. Zaś męża zgubiłam, ale właśnie przed chwilą go znalazłam. Jechaliśmy tu jeszcze po dzwonek do drzwi. Też trzeba go znaleźć. Jak takie rzeczy, te artykuły takie do domu i do ogrodu mnie w ogóle nie interesują, to jest trudno znaleźć takie coś. Zobaczcie, kochani. Tutaj mam taką y, taśmę, czy jak to się nazywa, co to się wkłada na drzwi, żeby y, oizolować drzwi, czy jak to się nazywa, no takie wiecie, ta, ta listwa, <laughs> taka, taka guma. No i mój mąż mówi, a, że łatwo się to robi, bo tu nie musi być żaden y, ten taki pasek na klej, tylko tak się po prostu wkłada w tą szczelinę. No ale tak wysoko i ja właśnie nie widzę, jak to się robi.
Witajcie kochani, jest kolejny dzień, składany ten vlog i wszystkie moje vlogi są takie składane, bo jakoś nie mogę jednego nagrać w jeden dzień. Więc tak to wygląda. Przyjechałam na tutaj, gdzie Oliwerek trenuje. Godzina jest dziewiętnasta trzydzieści osiem czy coś takiego. On kończy dziewiętnasta czterdzieści pięć. Także w sumie już niedługo. I co jeszcze? Kończą, jak jest tak ciepło, jak dzisiaj, chociaż już jest chłodno, no ale jest lato, <laughs> można powiedzieć. Ale jest już ciepło i jasno, także przedłużają nieraz piętnaście minut. Krzyż mi posłuszeństwa odmawia, więc wyszłam tak trochę, żeby pochodzić też. No i co, będę wracała pomału. O, tak tu wygląda trybuny. Nie, tu nie są trybuny, tu są. O, tak tu wygląda. Tu kiedyś Oliwerek trenował właśnie. Kiedyś tam też trenował, tam dalej i tak to wygląda. Tak powiem wam, że już jest chłodnawo, no bo tu już jest ten klimat taki nadmorski, już tak, tak wiecie, już noc zimny, już tak, takie świeże, ostre powietrze jest. Ale, ale lubię tak, jak jest tak świeżo, tylko że jak człowiek po zimie taki jest cały spragniony tego słońca, to jeszcze tego nie ma, to jeszcze brakuje. Także słońce świeci, ale nie daje tego powera, jak ja lubię. Tak wiecie, tak się smażyć. Jeszcze trochę i przyjdzie już do nas cieplucho. Wy już macie, a my jeszcze nie. Witam Was kochani, witam w kolejnym dniu. Jak widzicie, jestem na spacerze i chcę Wam pokazać, u nas jest to nowość. W naszej miejscowości, w ogóle w Danii to się bardzo praktykuje. Ale u nas w miejscowości jest to pierwszy, nie w sumie drugi raz, tylko pierwszy raz jest w tej mm, części, gdzie ja chodzę i chcę Wam pokazać, bo to słodko wygląda. Zobaczcie, tą dróżką, co ja chodzę, nie? I to jest taki boks, taka skrzynka, taka szafka, y, gdzie się oddaje swoje książki, które się już nie będzie czytało, bo już się wyczytało wszystko, albo można sobie wymienić, zamienić, zostawić swoją książkę i wymienić się po prostu. To jest taka fajna jakaś, jakaś Lucinda. I Można sobie właśnie... Tu, tu jest coś, jak się na przykład... To jest całkiem nowa książka, zobaczcie, zero zniszczona. Yy, tutaj jest na przykład jak się... Jak to się mówi, sulte, czyli jak się zaprawia. Także jeżeli ktoś nie ma pojęcia o tym, no to jest wszystko o, fajnie pokazane. O, tutaj mamy też jakieś tam owoce. No i tu są normalne. Normalne, tak jakby książki były też nienormalne. To jest któraś część. Zobaczcie, tu jest też ta Lucinda, ta sama książka, tylko że jest y, druga część może, albo jakiś tom inny. No, tak to wygląda.
Fajnie, nie? Prowizoryczny dach ktoś zrobił. No ale działa. To jest metal. Jakiś prowizoryczny taki stojaczek. Nie, fajnie, można, można sobie wypożyczyć.
Powiedziałam wypożyczyć, ale zostawić swoje książki, których się już nie używa, albo wymienić. Krostę tu miałam, ale taka dziwna, takie nie głęboko w skórze, tylko pod skórą, takie białe coś było. Przebiłam sobie to, wycisnęłam, na papier toaletowy przykleiłam, poszłam spać, a rano patrzę, Boże, taka zaschnięta cała. No i teraz jestem, wykąpałam się, tak trochę żałuję, że wyszłam na, uh, na... Boże, drugi raz już mi się but rozwiązał. Zobaczcie, i tak muszę sobie zawiązać, poczekajcie chwilę. Okej, już elegancko wyglądam. O, pamiętacie, co te spodnie przymierzałam z tego materiału takiego pieluchowatego? Te spodnie są z Gina Tricot, wtedy co wam przymierzałam. Ja sobie je wzięłam, bo ona jest rozmiar L, a ja jestem S K, M K, tak mniej więcej. Ale wiecie co, były tak bardzo przecenione, jedyna para wisiała, dlatego je wzięłam z sobą i nie przymierzyłam ich z wami, bo jakoś, nie wiem, zapomniałam. I ym, no już skończyłam z wami wideo i przymierzyłam je i były za duże, są za duże, ale wiecie co, tak jak ja chodzę tutaj, o, zobacz jak fajnie. Jak ja chodzę tutaj z wami na spacery, to takie szerokie są właśnie fajne, bo ja też często, jak u nas jest tak, wiecie, chłodno, tak jak teraz, to ciuchy mi na linkach nie wyschną, no to wkładam do suszarki. Wtedy wszystko się niszczy i się zmniejsza, to takie na co dzień wolę sobie kupić większe i no i nie oszczędzam się, czy ja sobie pielę w ogrodzie i się tar- tarzam na czworaka. No na czworaka może się nie tarza człowiek, ale wiecie o co chodzi. Tak nie żałuję, wtedy mogę tą ziemię wyprać w jakiejś wyższej temperaturze i, i sobie po prostu Yy, no nosić je cały czas, nie będą za małe. Zobaczcie, jaki ładny kasztan. Wielgachny. Teraz będziemy szli tą ścieżką. A zobaczcie tutaj, gdzie są butelki. Ten kontener na butelki jest cały zapełniony i ludzie tak zostawiają. No, także idziemy teraz tą, tą stroną. Tam jest kościół za tymi drzewami. A stamtąd, z tą drogą szliśmy tam. A teraz tą. To jest taka polna droga i prowadzi do takiego na, natur, na, naturalnego placu jakby. O, zobaczcie, ludzie tu mieszkają. Jest taki lasek. A tam widzicie, jest taki warzywnik. Już tam rzeczy rosną. To są takie, widzicie, tam jest podwyższone takie, yy, jak to się nazywa? Mm, takie, jak to się nazywa? Zapomniałam, wyleciało mi z głowy. No ale wiecie, ja mam takie niskie, oni mają takie wysokie. I ktoś tu ma taki lasek. No i sobie tutaj właśnie widzę jakieś tam gałęzie, wszystko. Ale to wszystko będzie, wiecie, to las weźmie w ziemię, wszystko zniknie. No, w każdym razie. O, tu jest ten plac, się już zaczyna. I to jest wszystko za darmo. I to drewno można sobie wziąć. I tutaj fajnie na ognisku zrobić. I tu mamy siedzenia. Tu jest grill. Tutaj mamy takie wielkie stoły. No i to się nazywa sielca po duńsku bynajmniej. A może, nie wiem, może po angielsku też? Shelter? Nie wiem. <laughs> Tutaj się śpi. Także przynosi się jakieś materace, kołdry albo śpiwór. I tu może każdy sobie przyjechać i spać. Także tak to wygląda. A tutaj jest do krojenia albo obcinania raczej drewna. Tu się, widzicie, tu się tym kołkiem kręci. Kołkiem. Jak się kręci, o teraz widzicie, to to się, to się odsuwa i wtedy się wkłada tutaj drewko, no i wtedy się zakręca i to właśnie obetnie, także nie ma żadnej ym, siekierki czy coś, żeby ludzie się nie pokaleczyli. Tutaj słychać jak, tutaj słychać odgłosy, jak samochody przejeżdżają po tej dużej ulicy, drodze, ale słychać też ptaszki. No tak, akurat gapa czy szpak, co to było takie ka, ka, to, to już takie nie lubię, to tak, te ptaki jakieś takie są mało sympatyczne. Takie jakieś ten, ten głos wydobywają z siebie, to takie jakoś, taki jest smutny.